Dzień dobry Państwa, Państwu. Byliśmy przed chwilą z panią poseł Marią Koc w Urzędzie Miasta Sokołów Podlaski. Chcieliśmy się spotkać z panią burmistrz Iwoną Kublik w ramach kontroli parlamentarnej. No niestety nie zastaliśmy pani burmistrz. Złożyliśmy pismo dotyczące przyczyn odwołania dyrektora Sokołowskiego Domu Kultury, pana Marcina Celińskiego, gdyż mamy naprawdę wiele wątpliwości co do legalności odwołania. Także przychodzą do naszych biur parlamentarnych mieszkańcy Sokołowa Podlaskiego i powiatu z pytaniami, dlaczego tak się wydarzyło.
Szanowni Państwo, nie ma pani burmistrz Iwony Kublik, jest podobno w Warszawie. Przyjęła nas pani sekretarz. Pani sekretarz no, byłaby chętna udzielić nam informacji, ale niestety nie ma dostępu do żadnych dokumentów, więc zostawiliśmy jej pismo, w którym, o którego przekazanie poprosiliśmy, aby przekazała go pani burmistrz. I w tym piśmie prosimy o udostępnienie nam konkretnych dokumentów. Mamy do tego prawo jako parlamentarzyści, zgodnie z ustawą o sprawowaniu mandatu posła i senatora, zgodnie z artykułem dwudziestym tejże ustawy. Wiemy, że odwołanie dyrektora instytucji kultury może się odbyć tylko w określonych warunkach i na podstawie przyczyn dokładnie opisanych w ustawie o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej. Więc chcemy się zapytać, czy pan dyrektor został odwołany z powodu naruszenia przepisów prawa w związku z zajmowanym stanowiskiem. Jeśli tak, to prosimy o udostępnienie nam wszelkich dokumentów, które będą dokumentowały naruszenie przepisów prawa przez pana Marcina Celińskiego w związku z zajmowanym stanowiskiem, bo przecież to trzeba udowodnić. A więc jakie przepisy prawa pan dyrektor złamał, kiedy, jakie są skutki tego złamania prawa. Drodzy Państwo, prosimy o szczegółową informację, prosimy o wszystkie protokoły pokontrolne ze wszystkich kontroli, jakie miały miejsce w Sokołowskim Ośrodku Kultury w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mamy już protokół pokontrolny Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych, która kontrolowała Sokołowski Ośrodek Kultury. Wiemy, że Mazowiecka Jednostka przyznała, że nie ma żadnych zarzutów co do Sokołowskiego Ośrodka Kultury, że projekt realizowany z udziałem środków unijnych został zrealizowany wzorcowo. A więc tutaj niczego z tego protokołu pani burmistrz nie mogła wyprowadzić, co pozwalałoby jej na odwołanie dyrektora. Więc prosimy o inne protokoły pokontrolne, bo wyobrażamy sobie, że jakieś kontrole musiały być prowadzone, no bo chyba pani burmistrz nie dokonała odwołania pana dyrektora w czasie kadencji na zasadzie po prostu e, jakiejś takiej własnej inwencji.
Szanowni Państwo, jednocześnie też prosimy o udostępnienie nam decyzji prokuratury. Wiemy, że prokuratura rejonowa w Sokołowie Podlaskim na skutek doniesienia przewodniczącego Rady Miasta, pana Daniela Krakowskiego, badała sprawę Sokołowskiego Ośrodka Kultury i ewentu- ewentualnego złamania prawa przez dyrektora tejże instytucji i odmówiła wszczęcia, wszczęcia postępowania. Chcemy też ten dokument, kserokopię tego dokumentu pozyskać. Także, Szanowni Państwo, nasza dzisiejsza kontrola nie przyniosła efektu w takim znaczeniu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ale złożyliśmy pismo, czekamy na dokumenty i ta sprawa będzie miała dalszy ciąg. Nie zostawimy tak tego, bo uważamy, że pan Marcin Celiński został skrzywdzony. Skrzywdzona została instytucja bardzo przecież przez mieszkańców szanowana, jaką jest Sokołowski Ośrodek Kultury. Skrzywdzeni zostali mieszkańcy miasta, bo dla nich ta instytucja działa, dla nich pracuje, a mieszkańcy z Sokołowskiego Ośrodka Kultury zawsze byli dumni i są dumni. Więc, Szanowni Państwo, nie pozostawimy tej sprawy tak bez odzewu. O dalszym naszym postępowaniu będziemy Państwa informować.